Zaczyna Jaskier, sześćdziesiąt sekund i mikrofon dla ciebie, proszę bardzo.
Ja. Ja, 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 ja. Yo, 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 Jaskier, kurwa, zawsze rozkręca imprezę, patrzcie, jaką mam wydziaraną syrenę, ja pierdolę, i to nie jest żadna ściema, po tej walce sobie na plerach wydziaram A do Ema. Ja pierdolę, propsuje mnie moja stara, bo to będzie moja następna ofiara, ofiara, ja pierdolę, jadę strofę i tobie bym nie dał, kurwa, nawet trzy grosze, ja pierdolę, przewiduję sobie katastrofę. Yo, i tak lecę, kurwa, możesz stanąć za płotem. On pokazuje idiotę, bo pokazuje na ciebie, ty zjebie. Ja pierdolę, i tak lecę sobie, kurwa, głowo. Mógłbyś przyjść tutaj anonimowo, jasny chuj. I tak leci sobie M C Jaski, szkoda, że wbiłeś tutaj dzisiaj bez maski, jasny chuj. Lecę sobie, to nie jest ściema, a doem w łóżku lubi zgrywać K N-a, ja pierdolę, a nie jebanego Eminema. Wchodzę sobie, kurwa, no i rozpierdalam temat, jasny chuj. Co to jest, kurwa, za rysunek? To twój jakiś jebany wizerunek, ja pierdolę. Czuję zapach gandy, lecę sobie, kurwa, do twojej bandy, jasny chuj.
Pięć.
Lecę sobie tutaj z Majkiem, czuję zapach gandy, spierdalam na backstage zamiast napierdalać się z tym cfelem, a do M.
Koniec. Okej. A do M, sześćdziesiąt sekund.
Yo, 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 yo. Dobra, i kiedy wbijam, słuchasz tu Meody czy A do M-a. Od ciebie mała kurwo nawet Hugo nie odbiera, yo. I kiedy wbijam, cisnę szmacie, byłeś mniej ciekawy niż reklamy na Polsacie, yo. I kiedy wbijam, cisnę cipę, bo z reklam kurwa można było coś wynieść, yo. I kiedy wbijam, lecę ziom.
Wciśnij czwórkę, żeby skręcić w bok.
Yo, i lecę dziś, brat, wybierz A do M-a, żeby Bóg wygrać. Yo, i kiedy wbijam ziomki, żeby Bóg wygrać, wiesz, B O K, bitwa o Kostrzyn, właśnie. Yo, i kiedy wbijam, lecę, sprawdzaj, na free jesteś bardziej zielony od Hulka. I kiedy wbijam, cisnę z męciem, bardziej zielony, ale kurwo, gdzie są twoje mięśnie? Yo, i lecę, wiesz, brat, ruchałem go w pizdę, ćwiczył mięśnie Kegla. Cisnę z męciem, robiliśmy to w parku, więc kurwa na ławeczce. Yo, i kiedy wbijam, cisnę ciecia, mówiłeś, wydziałam sobie A do M na plecach.
Pięć.
I kiedy wbijam, zwykła bijacz, po moich plecach kurewko możesz się tylko wspinać.
Koniec! Zmiana bitu i krew się leje, dawać.
Yo, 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 yo.
Yo!
Yo, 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 yo. Skręciłem wielkiego Josha na spontanach, wielkiego zielonego Hulka Hogana i tak mam wyjebane kurwa w te pociski i wypierdolone w tematy wytryski. Mam łazić po scenach i obrażać se dziewczynę. Ja mam to kurwa za jakąś pierdoloną kminę i wolę tutaj przekonać nację, żeby wszyscy wspierali legalizację, jasny chuj! Róbcie kurwa teraz bandę, podnieście łapy, wspierajmy Gandę, ja pierdolę. I tak lecę sobie na spontanie, podnieście łapy, kto lubi jaranie. I tak sobie kurwa lecę, to istny hardcore, na następnej bitwie ode mnie jointy za darmo, ja pierdolę.
Przejście!
I mam tu kurwa rację, wypierdolę do Holandii, założę se plantację.
Przejście! Przejście!
Yo, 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 yo. Dobra, dobra. Mówisz, skręcisz Hulka Hogana i lecę ziombal. Chcesz ze mną wygrać? Prędzej Hulk Hogan spali wąsa. Yo, i kiedy wbijam ziomki, rano byłem martwy, to jest bitwa Plant versus zombie. Yo, i kiedy wbijam, lecę ziombik, za twoja niunia ma tak dużą dupę, że ją wożę w kombi. Yo, i kiedy wbiję brat, kiedy wbijam, no to serio cisnę tak. I kiedy wbijam, cisnę serio z człeniem. To jest właśnie to kombi, ostatnie pokolenie. I kiedy wbijam serio ziomie, jestem ostatnim dowodem, że nie jest aż tak bardzo spierdolone.
Przejście!
Yo, yo, ja, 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 ja. Moja niunia, pierdolony męciu, pamiętasz jak przyłapałem cię z Queshem na backstage'u? Jasny chuj, to były brzące, mówili, to jak, nazywamy się pierdolce? Wow, bo się tak napierdalacie, wchodzę, skończę ci na klacie, jebany piracie, bo mam rację i mam pierdolone flow. Nie zrymuję do tego jakiegoś jebanego yo, bo nie jestem kurwa hałą i to nie jest trzoda. Wkurwia mnie taki typek jak Meoda i twoje punchline'y. Myślisz, że jesteś fajny, a twój styl jest kurwa tylko emerytalny.
Przejście!
Yo. O, o, o. Nie przypała, nie przyłapałeś nas na backstage'u, sprawdź tu, bo debilu, kurwa, tam nie miałeś wjazdu. I kiedy wbijam, lecę ziombel, serio coś nam ciśniesz, że jakieś pierdolce i twoja niunia, serio cisnę ziomal. My na pierdolcach mamy wyświetleń pół miliona. I kiedy wbijam ziomal, jeszcze drugie pół miliona i tyle co na Pornhubie ma ona. I cisnę ziomal. Ma tyle, jak ją tam ruchamy oda. Yo, i kiedy wbijam, cisnę męci, a jury jakby wzięło ciebie, to by cię jebnęli na werdykt. Yo, i kiedy wbijam, cisnę gdzieś, ciśnie A do M, to by było w karcie B D S M.
Wow! Koniec! Yo, yo! Dobra, walka, w której opowiedzieli o swoich wszystkich przygodach seksualnych. Uwielbiam takie walki po prostu. Od razu wiem, jacy to są ludzie wspaniali. Dobra, fajna waleczka, dosyć ciekawa i inna od tych, które były wcześniej. Dajcie swoje zdanie. Zróbcie hałas, jeżeli waszym zdaniem tę walkę wygrał Jaskier.
I zróbcie hałas, jeżeli uważacie, że walkę wygrał A do M! Zdecydowany faworyt. Panowie, na raz, na dwa, na trzy. Znacie zasady. Raz, dwa, trzy. A do M!